Cześć, z tej strony dommanu, a dzisiaj klasycznie jak co dwa tygodnie przed właściwym odcinkiem Dookoła Świata zrobimy sobie szybkie podsumowanie moich paczek z ostatniego tygodnia i zgodnie z tradycją, a tradycja to jest rzecz święta, przypominam, że FIFA Points można kupić w sklepie Xbox, korzystając na przykład z kart przedpłaconych, które można znaleźć w sklepach z elektroniką. W tym tygodniu dostępnych było sporo paczek promocyjnych, które pojawiły się w związku z upgrade'ami zawodników. Ja wydałem na nie tylko dwanaście tysięcy FIFA Points, co pozwoliło mi otworzyć dwadzieścia paczek o wartości czterdziestu pięciu tysięcy monet, w których znajdowali się sami zawodnicy, w tym sześciu rzadkich. Nie będę przedłużać i prosto z mostu powiem, że przez pierwszych dziesięć paczek oglądałem tylko i wyłącznie plemnika niedorobionego. Natomiast w połowie tego jakże emocjonującego pack openingu przypomniałem sobie o pewnej teorii, która głosi, że pasek widniejący pod paczkami promocyjnymi spoileruje nam nieco zawartość paczki, a różne kombinacje kolorów w nim zawartych dają większe lub mniejsze szanse na trafienie wysoko ocenionej karty. Więc od tego momentu odświeżałem sklep, szukając tych korzystnych kombinacji kolorów na pasku pod paczką i nie udało mi się natrafić na te najlepsze kombinacje, ale parę razy trafiłem na pasek taki jak ten, który widzicie teraz i ten dominujący kolor czarny z żółcią, różem czy fioletem po lewej stronie paska daje podobno szansę na nieco lepszą flarę. Jak się okazało, otwierając osiem paczek z wyszukaną kombinacją kolorów, trafiłem sześciu zawodników ocenionych na osiemdziesiąt cztery lub więcej, gdzie finalnie dostałem Laurenta Koscielnego wartego ponad dwadzieścia tysięcy monet. Przez pierwszych dziesięć paczek nie trafiłem dosłownie nic, a otwierając paczki kontrolowanie, w większości przypadków witała mnie nieco większa flara. Przypadek? No właśnie nie wiem, bo zbyt mało paczek otworzyłem i ogólnie jeśli chodzi o paczki, to ja zawsze, jak wiecie, podchodzę do tematu bardzo sceptycznie, aczkolwiek faktycznie mnie to trochę zaciekawiło i myślę, że póki dostępne są paczki promocyjne właśnie z tym paskiem, warto przeprowadzić jakiś eksperyment na nieco większą skalę. Także spodziewajcie się w przyszłym tygodniu kolejnego odcinka rodem z Pogromców Mitów, w którym szerzej omówię całe zagadnienie i postaram się je potwierdzić lub obalić. Bardzo bym chciał, żeby ta teoria okazała się prawdziwa, ale myślę póki co, że szanse na to są nikłe i to jednak wszystko był przypadek. W każdym razie przejdźmy teraz do właściwej treści odcinka, którym jest skład z drugiej ligi włoskiej. Pięknie wyglądająca srebrna drużyna ze złotym bramkarzem i jedną nieświecącą kartą w polu. Kartą naszego Polaka, rodaka Tomasza Kupisza. Tomasza Kupisza w fifie znam jak mało kto, bo pamiętam jego kartę, kiedy dostępna była ona w Ultimate Team jeszcze w fifie dziesięć i to nie w byle jakim klubie, bo w Wigan Athletic, które przecież wtedy grało jeszcze w Premier League. Był on wówczas środkowym pomocnikiem i miał srebrną kartę, a mało tego występował tam drugi Polak, również w środku pola i również o imieniu Tomasz, mianowicie Tomasz Cywka. W rzeczywistości, jak wiadomo, w Premier League ci panowie sobie nie pograli, ale nie zmienia to faktu, że w dwa tysiące dziesiątym roku w Ultimate Team mieliśmy w Premier League polskiego Hyperlinka na środku pola, a jak wiadomo, dla prawdziwego Janusza to jest rarytas.
Kurwa, tu dobre te Polaki, każdy ich chce w Europie, potęgi światowego futbolu się po nich zgłaszają, kurwa, Wigan Athletic, Premier League, to jest dopiero klasa, a nie te, te polskie nasze zespoły, kurwa, dobry jest ten Kupisz, ja pierdolę. W każdym razie o Tomaszu Kupiszu nie jest obecnie zbyt głośno w naszym kraju, a w Ultimate Team oceniony jest on na siedemdziesiąt dwa, do tego jako skrzydłowy ma osiemdziesiąt sześć tempa, więc postanowiłem naturalnie dać mu szansę, bo bądź co bądź jest to jeden z najwyżej ocenionych polskich prawoskrzydłowych w grze. I zupełnie niespodziewanie, pomimo wysokiej konkurencji, okazał się być najlepszym zawodnikiem w tym składzie. Jego umiejętności walki bark w bark, dryblingu, podań i przede wszystkim strzałów są znacznie lepsze od tego, co pokazują statystyki na karcie. Wykończenie Polaka teoretycznie powinno być tragiczne, bo wynosi raptem trzydzieści sześć, ale w praktyce Kupisz potrafi strzelać nawet spoza pola karnego i popularny już w Fifie Jack Butland niezbyt dobrze radzi sobie z jego uderzeniami. Testowane przeze mnie do tej pory karty Polaków z reguły okazywały się być przeciętne, co tyczy się chociażby Waldemara Soboty. Jednak Tomasz Kupisz to jest inna bajka. Jest całkiem możliwe, że w samej grze spisuje się on obecnie lepiej nawet od Kuby Błaszczykowskiego. Ale po drugiej stronie na lewej flance jest również nieźle, występuje tam szybki i zwinny Brazylijczyk Martinho, o którym można powiedzieć, że jest Neymarem dla ubogich, chociaż bez wątpienia brakuje mu czterech gwiazdek sztuczek. Lecz jednak w sytuacjach, w których trudno się wykiwać, zawsze może on odegrać piłkę do jedynego napastnika w tym składzie, którym jest Kevin Lasagna. A ten również prezentuje się dość okazale, bo ma sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, osiemdziesiąt sześć przyspieszenia i osiemdziesiąt pięć szybkości biegu, a do tego przyzwoite parametry fizyczne i bardzo dobre wykończenie oraz zwinność w samej grze. Atak w tej drużynie jest więc całkiem niezły, przy czym również fajnie wspiera go druga linia, w której znajdują się wyłącznie szybcy zawodnicy, bo średnia tempa u środkowych pomocników w tym zespole wynosi aż osiemdziesiąt jeden. To więc robi różnicę, bo pozwala piłkarzami szybciej dobiegać do piłki, lepiej przecinać podania i co za tym idzie wspierać również obronę, która niestety w tym zespole jest najbardziej przeciętna. W tej defensywie nikt nie jest nadzwyczajnie słaby, ale też nikt nie wychodzi przed szereg, a szkoda, bo jako srebrny zespół drużyna z drugiej ligi włoskiej ma w sobie spory potencjał i jestem przekonany, że wielu piłkarzy w niej występujących za kilka lat będzie miało już złotą kartę w grze i wtedy być może zrobimy z nich większy użytek, bo póki co niestety pomimo faktu, iż jest to zespół, który potrafi w pojedynczych meczach postawić się dość drogim złotym składom, to na dłuższą metę nie da rady nim zbyt wiele ugrać, no chyba że będzie on spełniać jakieś rygorystyczne wymagania w eliminacjach do fut Champions. Wtedy można by nim chociaż gładko przejść kwalifikacje i to za niską cenę, bo w tej drużynie praktycznie wszyscy chodzą po cenie złomu i tak ją oceniam. Atak bardzo dobry, osiem na dziesięć, nieco słabsza pomoc dostaje siedem i pół i najprzeciętniejsza obrona siedem. Zgranie było jako takie siedem i fan z gry był już nieco lepszy siedem i pół, a więc łączna ocena tego zespołu to siedem i cztery dziesiąte na dziesięć, a najlepsi zawodnicy to oczywiście Tomasz Kupisz. Nawet nie myśl o tym, czy go kupisz. Lasagna, bardzo zjadliwy zawodnik oraz Martinho, brazylijski Neymar dla ubogich.
W rankingu składów zespół z drugiej ligi włoskiej furory nie zrobił, ale uplasował się znacznie powyżej dna, a to już coś. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!